Jeszcze jedna rzecz mi się skojarzyła w sumie, jako ciekawostka. Jak mówię, że nie lubię niektórych czempionów, bo się ciężej trenuje graczy, jak te czempiony są w mecie, to tak samo Senna działa. Bo z Senną to jest tak, że jak Senna jest mocna, to na przykład nie chcesz oddawać Senny do enemy, bo jest mocna, tak? Czyli musisz ją kontestować, ale ja tak nie chcę, żeby mój team grał Senną, bo nieważne, w jakim teamie byłem i w ogóle nawet w tych, których nie byłem, a słyszałem, co się tam dzieje, to po prostu support gorzej gra, jak musi się przejmować wave'ami, a AD carry gorzej robi te wszystkie rzeczy supportowe z wizją potem, jak ma item na supporta. Więc jak oni się zamieniają i AD carry gra Senną nie farmiąc i mając item na supporta i potem ma wardy, a support musi farmić i dbać o wave'y, to się tak ciężej nagle gra, bo nagle przez to, że masz Senna z czymś, to grasz inaczej w ogóle na mapie. Znaczy, grasz tak samo, tylko po prostu gracze mają, no nie umieją tego robić. Się ciężko trenuje, bo to tak, jakbyś trenował trochę inną grę i uczył graczy od zera, kurwa, niektórych rzeczy. I tak samo jak mówię, nie lubię, jak jest gangplank, jak jest gangplank, bo ci szczytuje jednego wave'a R-ką. I nie masz playa na przykład. I zupełnie inaczej grasz, nie wiem, jakieś crossmapy, że no nie za bardzo możesz coś zrobić na crossmapie, bo gangplank zerkuje wave'a pod towerem i ani nie weźmiesz towera, ani go nie zdejmujesz na przykład. Rumble tak samo trochę działa, tylko że Rumble grają z Ignite'orem i to bardzo pomaga, żeby grać na nich makro, ale też Rumble erkuje wave'a i cheatuje wave'a po prostu w ten sposób, że usuwa jednego wave'a. Smolder na RC też dosyć nieźle wave clearuje. Jak ma R-kę plus jeszcze rzuci spela, to czyści. Są takie czempiony, które właśnie czyszczą ci wave'a. Nie możesz wyćwiczyć na blachę tego makro tak łatwo, bo się inaczej gra nieco. Że musisz brać pod uwagę zmienną, że jesteś opóźniony o jeden wave, wszystko się inaczej gra. Co ja chcę zobaczyć w tak przeterminowanym meczu? Nic nie chcę zobaczyć, po prostu sobie oglądam.